Wtorek, pierwszy tydzień zwykły. W pierwszym czytaniu z pierwszej księgi Samuela mamy kontynuację historii o Annie, niepłodnej żonie Elkany. Znajduje się ona teraz w Szilo, w przybytku, prosi Pana Boga o, o dziecko i mówi tak. Jeżeli łaskawie wejrzysz na poniżenie służebnicy Twojej i wspomnisz na mnie i dasz mi potomka płci męskiej, to oddam go Panu po wszystkie dni jego życia, a brzytwa nie dotknie jego głowy. Składa ślub, obiecuje coś Panu Bogu za to. Można by powiedzieć, że to jest w jakimś sensie taki przetarg, czy takie, czy takie może nie szantażowanie Pana Boga, ale niesamowite jest to, ile ona jest w stanie Panu Bogu dać za to, żeby miała dziecko. Ona tego dziecka nie chce dla siebie. Ciekawe jest to, że, że nie chce tego dziecka dla siebie, ona chce po prostu być matką, chce dziecko urodzić i chce mieć świadomość, że to dziecko żyje. To dziecko może być dane na służbę Panu, może się z nim nie widzieć, może po prostu być daleko od niej, ale nie chce być kobietą, która dziecka nie ma. Ten gest, który rzeczywiście ona potem zrobi, zostawienia Samuela w przybytku, jest jakimś takim znakiem, że człowiek, kiedy modli się, jest w stanie naprawdę wiele ofiarować Panu Bogu, wiele ślubować. I nie o to chodzi, żebyśmy do tego wrócili tak w stu procentach. Nie chodzi o to, żebyśmy Panem Bogiem jakby się z Nim spierali albo targowali. Ale bardzo mi się podoba właśnie taka mentalność, że, że tak, proszę Cię, Panie Boże, ale ja ze swojej strony też jestem w stanie coś dać. Ty możesz mi dać wiele i, i proszę Cię o to, żebyś mi dał wiele. Natomiast y, moim znakiem będzie to, że ja również dam Tobie wiele, żeby, żeby nie było tak, że ja od Ciebie tylko biorę, a nie potrafię Tobie dać. I może tego nam czasem brakuje na modlitwie, że mamy pretensje do Boga, że nam nie daje, że nas nie wysłuchuje, ale ze swojej strony nie mamy jakiegoś takiego, takiego ślubowania, można powiedzieć, takiego zdecydowanego, zdecydowanej postawy, nie będę grzeszył, nie będę tego robił, złożę jakąś ofiarę na biednych. W sensie takiego ze swojej strony chcę ofiarować coś Panu Bogu. Im ta ofiara jest większa, tym, tym w jakim sensie ja pokazuję, że, że bardziej mi zależy na tym, o co proszę. Modlitwa jest ważna i trzeba się prosi, trzeba prosić Boga, ale czasami trzeba pomyśleć, czy, czy do tej modlitwy nie dołożyć jakiegoś daru, nie dołożyć jakiegoś ślubu, nie dołożyć jakiejś ofiary. Psalm, który jest wzięty ze słów modlitwy Anny, zwraca uwagę na to, że Pan Bóg przepasuje mocą słabych, że, że niepłodna rodzi siedmioro, że Pan czyni ubogim, że Pan biedaka z prochu podnosi.
Nędzarza dźwiga z gnoju. Można powiedzieć, że Anna widzi to, co jest taką rzeczą może nieoczywistą, że tam, gdzie ludzie nie mogą pomóc, czasem pomaga tylko Pan Bóg. Że są sytuacje, kiedy, kiedy my nie jesteśmy w stanie pomóc drugiemu człowiekowi, albo my jako ludzie dzielimy już ludzi na bogatych czy biednych, czy, czy zepsutych, czy dobrych. Natomiast tam wkracza Pan Bóg po co? Po to, żeby pomóc, żeby wyciągnąć człowieka z jego nędzy, z jego biedy, z jego ubóstwa. To jest jakaś wiara w to, że owszem, my mamy sobie jakoś ludzie pomagać i mamy jeden, jeden dla drugiego być życzliwymi, ale też mamy przekazywać tą wiarę, że czasami człowiek nie wystarczy, czasami trzeba ingerencji boskiej, czasami trzeba Jego pomocy Bożej, bo sam człowiek nawet z pomocą drugiego człowieka nie jest w stanie dokonać takiego cudu, który może dokonać tylko Pan Bóg. To też widać w Ewangelii, kiedy Jezus znajduje się w synagodze i okazuje się, że w tej samej synagodze jest człowiek opętany. I ciekawe, czemu on tam przyszedł, czy chodził on tam zawsze, a nie pokazywał tego, że jest opętany, bo nie spotkał się wcześniej ze świętością. Dopiero świętość Jezusa, obecność Jezusa była takim katalizatorem. Może rzeczywiście tak było, bo czasami trzeba dopiero bardzo wielkiego ducha, bardzo wielkiej świętości, żeby, żeby zło się okazało. Czasem trzeba dobrego mikroskopu, żeby zobaczyć jakieś drobnoustroje, trzeba dobrej lunety, żeby zobaczyć gwiazdę. Tak samo tutaj może trzeba wiele świętości, żeby, żeby zobaczyć grzechu. A może on przyszedł dlatego, że, że wiedział, że Jezus przyjdzie, ciągnęło go coś do tego. No niesamowite jest to, że, że to zło, można powiedzieć, ujawnia się, czy chce się ujawnić wtedy, kiedy pojawia się dobro. I, i zwłaszcza kiedy mamy takie myślenie, nie mam grzechu, nie mam wyrzutów sumienia, ja jestem całkiem w porządku człowiekiem, to może to być oznaka nie tylko tego, że jesteśmy bezgrzeszni, ale również oznaka tego, że jesteśmy daleko od świętości. Im bliżej jesteśmy Pana Boga, to będziemy potrafić dostrzec nawet, nawet drobne rzeczy, które są złe w nas. Ciągle dla mnie jest to niesamowite, że ojciec Pio, który przecież był świętym człowiekiem, płakał przy swojej spowiedzi świadomy swoich grzechu, czy, czy Jan Paweł drugi, który spowiadał się co tydzień, wydawałoby się, z czego on się miał spowiadać, skoro, skoro jest świętym człowiekiem. Nie, tam gdzie jest świętość, to, to człowiek widzi nawet, nawet drobne sprawy. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.